Witam w prezentacji czternastego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L-u od Deagostini. W tym numerze Ził sto trzydzieści Z S K dziesięć. Numer ten zapakowany jest w folię. W środku dla wzmocnienia mamy włożoną tekturę. Czternastym modelem w kolekcji jest Ził sto trzydzieści Z S K dziesięć. Model ma kabinę w kolorze niebieskim, brązową zabudowę, ramę i środki kół czarne, ma zabudowę do przewozu pasz, ma kabinę z obniżonym przodem, przód pomalowany na biało z okrągłymi reflektorami i kierunkowskazami, czarny zderzak z tablicą po środku, nad nim haki, lusterka montowane od spodu na dwóch prętach, szybę zaokrągloną po bokach z wycieraczkami montowanymi od spodu, ma dwa fotele, węższy kierowcy, szerszy pasażerów. Na dachu ma dwa wytłoczenia z pofałdowaniem. Dodatkowo z tyłu ma szybę. Drzwi otwierane od tyłu, pod nimi stopnie, pod zabudową po stronie kierowcy zbiornik paliwa, po drugiej stronie koło zapasowe. Zabudowę ma w kształcie trójkąta.
dzieloną na trzy części na i za zabudową ma rurę, trzy włazy, kropkowane wytłoczenia, pręt, z tyłu ma drabinę, dźwignię, w formie błotników ma dwie płyty, pod nimi ma światła i tablicę. Z tyłu ma zaczep, w spodniej części ma wytłoczony silnik, układ wydechowy z tłumikiem i dwoma rurami wydechowymi, wał napędowy z tylnym mostem, zbiornik paliwa, wzmocnienie podstawy zbiornika paliwa, koło zapasowe, skalę i nazwę modelu, z, z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne. Numer czternasty. Numer jest w kolorze pomarańczowym. W tym numerze Ził sto trzydzieści Z S K dziesięć. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy, zdjęcie modelu, informacje o modelu, Ził sto trzydzieści Z S K dziesięć do przewozu paszy. Podczas jazdy dał się słyszeć nowy dźwięk. Należało znaleźć jego źródło. Nie wydawał go pusty metalowy zbiornik na ziarno. Jego muzykę kierowca dobrze znał. W ciągu niemal dekady mężczyzna pokonał dziesiątki tysięcy kilometrów, rozwożąc ziarno i paszę dla zwierząt pomiędzy okolicznymi sowchozami. Sowchozy były ogromnymi państwowymi gospodarstwami rolnymi działającymi na terenie Związku Radzieckiego. Stanowiły odpowiednik P G R-ów, czyli Państwowych Gospodarstw Rolnych. Istniejących w Polsce w czasach P R L-u, latyfundia rolno-produkcyjne stworzone przez planistów działały w odróżnieniu od jakichkolwiek zasad ekonomicznych. W ich funkcjonowaniu nie uwzględniano również reguł rządzących uprawą ziemi. Większość produkcji prowadzonej nawet na żyznych terenach była dotowana przez państwo, ponieważ przynosiła straty. Powstanie sowchozów i ich polskich odpowiedników wiąże się z tak zwanymi tezami kwietniowymi, czyli referendum wygłoszonym przez przywódcę rewolucji październikowej Włodzimierza Lenina siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Komunista uznał, że aby zapanowała sprawiedliwość, zaopatrywać wszystkich obywateli w żywność powinny wielkie państwowe. Mamy zdjęcie Ziła sto trzydzieści sfotografowanego w Warszawie w pierwszych latach dwudziestego pierwszego wieku. Już wtedy taki samochód uchodził za relikt minionej epoki, również motoryzacyjnej. Auto prawdopodobnie służyło prywaciarzowi, bo było zaparkowane na osiedlu domków jednorodzinnych, w którym również za czasów P R L-u prężnie rozwijała się prywatna inicjatywa. Mamy zdjęcie i informację, że ten egzemplarz jeszcze w dwa tysiące siódmym roku niezmordowanie woził cegły na budowę osiedla domków jednorodzinnych. Wtedy zapewne zakończył ciężką pracę. W pewnym momencie auto straciło tablice rejestracyjne i długie miesiące stało na budowie. Mamy zdjęcie i informację, że Ziły sto trzydzieści jeszcze pracują na budowach. Niektóre wozy zostały wyposażone w silniki wysokoprężne, dzięki którym ich eksploatacja stała się opłacalna. Jednostki benzynowe zużywały ogromne ilości paliwa, o czym pisała prasa motoryzacyjna w latach osiemdziesiątych. Mamy zdjęcie z parku maszynowego składu budowlanego gdzieś w Polsce w dwa tysiące dziewiątym roku. Niejeden miłośnik starej motoryzacji zapewne chętnie zamówiłby Ziła sto trzydzieści do transportu cegły lub prefabrykatów. Mamy zdjęcie i informację, że kierowca Ziła sto trzydzieści często gościł na stacji benzynowej. Auto zużywało średnio czterdzieści litrów na sto kilometrów, mogło nawet więcej, w zależności od jakości przemierzanych dróg, stylu jazdy kierowcy oraz obciążenia. Zdjęcie podczas tankowania wykonano w-, na Węgrzech w miejscowości Szolnok w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak otwory wsypowe, rura rozładunkowa, zbiornik na paszę, poziomy ślimak, drabinka, Zawieszenie, silnik, kabina. Mamy spektakularne zdjęcie Zbyszka Siemaszki, które przedstawia budowę trasy Łazienkowskiej w Warszawie w pierwszej połowie lat siedemdziesiątych. Była to jedna z najważniejszych strategicznych budów czasów P R L U. Załadunek wywrotki ZIL sto trzydzieści na tle budynków okładających od zachodu plac na rozdrożu. Mamy zdjęcie i informację, że kto zrobił prawo jazdy na ciężarówkę za kierownicą ZIL sto trzydzieści będzie w stanie poprowadzić każdy samochód zależnie od jego konstrukcji i wielkości. Zdjęcie wykonano na Węgrzech w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Wśród zalet pojazdu należy wymienić wspomaganie kierownicy. To rozwiązanie nie było jeszcze zbyt popularne, nawet wśród pojazdów ciężkiego kalibru. Napęd na tylną oś przenosiła skrzynia biegów o pięciu przełożeniach. Mamy zdjęcie i informację, że w czasach P R L u obowiązywał D O R O, czyli system dobrej roboty. Był to socjalistyczny sposób na kontrolowanie jakości pracy. W jego ramach zacieśniano kooperację, doskonalono umiejętności, omawiano wykonane zadanie oraz przyznawano nagrody. Dobra robota nie była możliwa bez pojazdów takich jak ZIL sto trzydzieści, którego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku uchwycono na fotografii w Budapeszcie podczas współpracy z dźwigiem na podwoziu Tatry sto czterdzieści osiem. Mamy zdjęcie i informację, że prawdziwy kierowca musiał być też mechanikiem. To on pierwszy zauważał nieprawidłowości w pracy silnika oraz pozostałych podzespołów. Po zjeździe na bazę wspólnie dokonywano naprawy. Na zdjęciu konsylium specjalistów przy ZIL sto trzydzieści w bazie krakowskiej grupy taborowej Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa P K S Kraków w grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Lublin pięćdziesiąt jeden z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.